Dzień dobry kochani, witam Was dzisiaj w nowym filmie. Będzie to pielęgnacja mojej twarzy. Wydaje mi się, że nie zrobiłam jeszcze takiego filmu, a jeżeli tak, to na pewno bardzo dawno temu. Postanowiłam to wszystko uporządkować w jeden film, ponieważ często dostaję od Was pytania, jakiego kremu używam, jakiego żelu do twarzy używam, w ogóle jaka jest ta moja pielęgnacja. Więc stwierdziłam, że skoro mam już tą wypracowaną rutynę, takie określone produkty, to czas nagrać taki film. Zacznę od tego, że nie jestem specjalistą, nie jestem kosmetologiem, nie jestem dermatologiem, nie znam się całkowicie na skórze i na tym, jakich ona kosmetyków potrzebuje albo nie potrzebuje. Ale wiem, co mniej więcej na mnie działa, parę razy konsultowałam się z dermatologiem i tak dalej, więc mam już wypracowaną po prostu swoją pielęgnację twarzy, taką stałą. Ja mam skórę suchą, normalną, ale raczej jest to skóra sucha i wrażliwa, także potrzebuję do niej odpowiedniej pielęgnacji, która daje to nawilżenie, która pozbędzie się suchych skórek i która przygotuje po prostu się na makijaż, żeby nie wyglądał on źle, bo na suchej skórze makijaż może źle wyglądać. Kiedyś kupowałam kremy z takich firm jak Garnier i tak dalej. Teraz skupiam się raczej na dermokosmetykach, ponieważ one po prostu dobrze na mnie działają. Tak więc zacznę Wam pokazywać co i jak. Myślę, że zaczniemy od pielęgnacji porannej. Tak więc ja rano twarzy nie myję, ponieważ dnia poprzedniego wieczorem dokładnie zmywam makijaż i oczyszczam skórę twarzy i rano używam po prostu płynu micelarnego. Aktualnie jest to ten nawilżający z bebeauty, ale takim moim ulubieńcem i stałym płynem micelarnym jest płyn micelarny właśnie z Garniera 3 w 1. Tutaj mamy 2 w 1, usuwa makijaż wodoodporny i nawilża. Ten z Garniera jest idealny, jest takim zastępcą Biodermy i mam go praktycznie zawsze. Akurat teraz się tak złożyło, że mi się skończył i zużywam też ten z Biedronki. Także płyn micelarny rano, oczyszczam nim twarz i następnie przechodzę do jej nawilżania. I tutaj są różne warianty. Jeżeli potrzebuję większego nawilżenia, używam innego kremu. Jeżeli potrzebuję czegoś pod makijaż, też używam czegoś innego. Jeżeli potrzebuję zwykłego kremu, też jest to inny krem. Także pokażę Wam takie 4 kremy najważniejsze w mojej pielęgnacji, które używam po prostu w zależności od potrzeb. Pierwszym takim kremem jest iwostin Sensitia, krem nawilżający do skóry wrażliwej, skłonnej do podrażnień i alergicznej. Używam go już jakiś czas, miałam długą przerwę, wcześniej też go używałam, jak byłam młodsza. Jest świetny, naprawdę bardzo nawilża, pozostawia tą skórę taką, jaką bym chciała.
I przy dłuższym jego stosowaniu, no teraz to już na pewno jakiś rok go używam, może nawet ponad, widać zmianę w tej skórze. Ona jest faktycznie nawodniona dzięki właśnie temu produktowi i nie zrezygnuję z tego kremu, ponieważ jest naprawdę świetny. A 150 ml starczy na pół roku, mówię o tym praktycznie zawsze, kiedy wspominam o tym kremie, ponieważ tak faktycznie jest. Pół roku używam jednego opakowania. Nie pamiętam dokładnie, ile kosztuje, ale uważam, że jak na pół roku nie jest to wielki wydatek, tak więc wtedy stosuję ten krem, kiedy potrzebuję tego nawilżenia lub kiedy po prostu chcę, żeby krem się szybko wchłonął, bo on dosyć szybko się wchłania. Jeżeli potrzebuję mocnego nawilżenia, bo przypuśćmy skóra jest wysuszona, po prostu chcę ją jakoś mocniej nawilżyć, to używam kremu Siquens Dermo Professional MedExpert Formuła dermosekwencyjna. Jest to krem do skóry odwodnionej i przesuszonej. Go używam sporadycznie, ponieważ jest to mała tubka. Tutaj jest 30 ml, a cena jaka jest, też już nie pamiętam. Ale na pewno możecie sobie gdzieś sprawdzić. W każdym razie jest to bardzo wydajny krem i bardzo nawilżający, nawadniający. Ma taką nielejącą, ale kremową konsystencję. Troszeczkę trzeba poczekać, aż się wchłonie, ale naprawdę ją nawilża i widać efekty, kiedy go się używa. Tak jak mówię, ja go używam wtedy, kiedy skóra jest odwodniona, żeby właśnie dać jej taką moc nawilżenia. Jeżeli potrzebuję czegoś szybko pod makijaż, bo maluję się, chcę zaraz wyjść, a nie nawilżyłam tej skóry, to zazwyczaj sięgam po Ziaja, Kozie Mleko, Krem 1, cera sucha, skłonna do zmarszczek. Jest to krem, który używam właściwie prawie codziennie na zmianę z Iwostinem, ponieważ on naprawdę szybko się wchłania, jest idealny pod makijaż i tutaj nawet jest napisane, że jest polecany szczególnie pod makijaż. Krem niedrogi, no w granicach chyba 10 zł. Używam go prawie codziennie, jest już w połowie, ale naprawdę świetnie działa, szybko się wchłania i ten makijaż się trzyma. To nie jest tak, że nakładacie makijaż i potem Wam się jakoś tam ten podkład nie chce do tej skóry, że tak powiem, przykleić. Naprawdę polecam pod makijaż, jeżeli szukacie takiego kremu, także to jest taki produkt, który zazwyczaj stosuję, kiedy mi się spieszy. Teraz, kiedy zbliża się lato, muszę jednak pamiętać o tym, żeby moją twarz chronić przed promieniami słonecznymi, ponieważ jak wiecie, jestem blada, mam piegi, jestem naturalnie ruda, tak więc nie mogę się raczej opalać. Od dziecka mama mnie smarowała kremami z faktorem chyba 50, ale po prostu tak musi być, inaczej mogę doznać po prostu poparzenia skóry. Oczywiście teraz, kiedy jestem starsza, to jest zupełnie inaczej, aż tak nie muszę się chronić, ale jednak uważam, że twarz i ciało trzeba przed tymi promieniami słonecznymi chronić, bo potem na starość wychodzą większe zmarszczki. Twarz wygląda o wiele starzej i o wiele szybciej tak wygląda. Tak więc ja używam aktualnie iwostin krem ochronny do skóry szczególnie wrażliwej i alergicznej. Jest to Solecrin i jest to po prostu bardzo wysoka ochrona, wodoodporny krem z Iwostinu. Kupiłam go i używam właśnie do twarzy. Ma on kremową konsystencję, trochę trzeba poczekać, aż się wchłonie, ale uważam, że jest to ważne, zwłaszcza żeby tą twarz chronić przed promieniami słonecznymi. Ja tak robię, ponieważ mam piegi i nie chcę, żeby one jakoś tam mega, mega się powiększały od tego słońca, a zazwyczaj tak jest. Więc po prostu chronię ją kremem z Iwostinu i już od jakiegoś tygodnia stosuję go właśnie, kiedy jest bardzo słonecznie, gorąco, kiedy to słońce po prostu wali nam na twarz, żeby ją chronić przed tymi promieniami. Jeżeli chodzi o taką pielęgnację przed makijażem, to już jest wszystko. Zazwyczaj nie stosuję nic więcej rano, chyba że mam ochotę na jakieś maseczki, ale o tym później. Kiedy już wrócę na przykład z zajęć, czy wieczorem po prostu do domu, wtedy staram się jak najszybciej zmyć makijaż. Jeżeli dla Was nic nie nagrywam, nie mam potrzeby siedzieć w makijażu, to zmywam go od razu. Po prostu nie ma potrzeby siedzieć w domu w makijażu i pamiętajcie o tym, dziewczyny. Od razu zmywajcie makijaż, jeżeli nigdzie nie wychodzicie. Nie ma sensu trzymać tego na twarzy, lepiej nałożyć krem i tyle. Tak więc ja po powrocie zmywam mój makijaż żelem z Ziai. Od kiedy go użyłam, zakochałam się w nim i nie używam nic innego. Nie zliczę, które to już jest moje opakowanie. Myślę, że do dziesiątki <laughs> można już by policzyć. W każdym razie jest to Ziaja, oczyszczanie liście manuka, żel myjący, normalizujący na dzień i na noc. Świetnie się go używa, ma pompkę, jest dosyć wydajny, nie jest drogi. Ja ogólnie lubię pielęgnację Ziai i coraz więcej ich kosmetyków używam. Zmywa praktycznie wszystko, łącznie z tuszem do rzęs i nie muszę się bawić w jakieś waciki, czego ja nie lubię. Także zmywam cały makijaż właśnie tym żelem. Czasami muszę nałożyć go 2-3 razy i zmywać, ale nie przeszkadza mi to, po prostu powtarzam czynność i kiedy już zmyję makijaż, przechodzę do płynu micelarnego i wtedy pojawia się właśnie z powrotem jakiś płyn micelarny, którym zmywam jakieś tam pozostałości, bo nie zawsze wszystko nam się zmyje, jakieś resztki tuszu, gdzieś tam przy włosach, gdzie tam nam jakiś podkład by został, coś tutaj na szyi. Także staram się po prostu domyć to, co by zostało. I jeżeli nie potrzebuję nic więcej robić, to nakładam krem iwostin Sensitia i to jest tyle. Jeżeli jednak mam taki dzień, że chcę po prostu zrobić sobie przyjemność, zrobić jakiś peeling, jakąś maseczkę, to wtedy od razu po zmyciu makijażu i po zmyciu płynem micelarnym od razu przechodzę do tych czynności. I z reguły nakładam wtedy peeling enzymatyczny z lirene. Ja nie używam żadnego innego peelingu, tylko peelingi enzymatyczne.
Są po prostu dla mnie najlepsze, nakładam na jakieś 15 minut, tak mi się wydaje. I po 15 minutach po prostu zmywam, z tym nic nie musicie robić, nakładacie jak maseczkę na twarz, czy tam nawet na szyję i potem zmywacie. Także nakładam, odczekuję z 15 minut i zmywam. I kiedy już zmyję, to przechodzę do maseczek, zazwyczaj są to z Ziai. No i tutaj mam tak przykładowo, żeby Wam pokazać maskę oczyszczającą, która jest świetna. Używam ją systematycznie i uważam, że naprawdę oczyszcza tą skórę, nie przesuszając jej. Następnie mam oliwkową maskę regenerującą z kwasem hialuronowym do skóry normalnej i wrażliwej oraz suchej. I ona też fajnie regeneruje tą skórę, jest moim ulubieńcem na równi z tą maseczką nawilżającą. Uważam, że obie są świetne w takim właśnie regenerowaniu skóry, nawilżaniu jej. No i na koniec mam również maskę do skóry wrażliwej i jest to taka maseczka kojąca. I znowu nakładam ją, odczekuję z 10-15 minut, ile tam trzeba, zmywam i ponownie przejeżdżam po twarzy płynem micelarnym, żeby wyrównać pH skóry. I następnie przechodzę do jej nawilżania i pewnie wtedy nakładam krem nawilżający właśnie. Ewentualnie czasami zdarzy się tak, że mam właśnie jakieś wypryski, to wtedy stosuję Effaclar Duo Plus. Stosuję go zawsze wieczorem, na noc, żeby po prostu tej skóry nie przesuszyć tuż przed robieniem makijażu, bo może to nie wyglądać zbyt dobrze, nie wiem, jak on tam współgra z podkładem i z makijażem, tak więc nakładam go po zmyciu tego makijażu. I Effaclar Duo Plus, odkąd pojawił się w moim, że tak powiem, życiu, zmienił bardzo, bardzo dużo. Ja miałam problemy z takimi zaskórnikami, takimi małymi krostkami, które było widać gdzieś tam w promieniach słonecznych. On bardzo dużo zmienił, dlatego że nakładając go w miarę systematycznie w te okolice, większość tych krostek w ogóle nie wychodziła, to jakoś tam, że tak powiem, się schowało i nie miałam problemu po prostu, że zaraz mi coś wyskoczyło w tym miejscu, a jeżeli już mi coś wyskoczyło i nasmarowałam, to może to nie zniknęło na drugi dzień, ale to właśnie tak powoli znikało, malało, było widać jakieś zmiany, także to na pewno jest produkt, który używam dosyć często, zwłaszcza kiedy nadchodzi miesiączka i widzę, że coś tam się pojawia, to staram się od razu używać Effaclaru, bo on wtedy to wszystko, że tak powiem, minimalizuje i niewiele z tych krostek potem się pojawia na mojej twarzy. Także kiedy już nawilżam moją twarz, to właściwie nic nie robię. I aż do momentu, kiedy kładę się do łóżka, nic z moją twarzą nie robię, nie ruszam jej, nic więcej nie nakładam, po prostu pozostawiam ją z kremem nawilżającym, ale w momencie, kiedy jestem już gotowa do spania i dosłownie idę spać, a nie jeszcze leżę godzinę w łóżku, wtedy nakładam serum na noc i jest to serum z The Body Shopu. Jest to moje drugie opakowanie, które ma 28 ml, kosztuje 79 zł, także nie jest to mało, ale na bardzo długo starczy, także myślę, że nie jest też tak źle.
Jest to serum na noc z witaminą E i powiem Wam, że nic tak fajnie nie działa na moją skórę jak to serum. Ja mogę mieć okropną skórę przez cały dzień, może mnie wysuszyć w połowie dnia, no nie wiem, coś mi wyskoczyć. Ja nałożę to na noc, na całą twarz, obudzę się rano i ona jest jakaś taka promienna, gładka, no nie wiem, jakoś tak naprawdę pięknie się prezentuje, kiedy chcę się pomalować. Także na pewno to jest taka moja mała perełka, jeżeli chodzi o pielęgnację. Też chyba z tego produktu nie zrezygnuję i właśnie wiem, że powoli gdzieś tam jestem w połowie opakowania, więc jak będę się wybierała do Gdańska czy w jakieś inne miejsce, gdzie jest The Body Shop, to na pewno zakupię sobie kolejne opakowanie. Naprawdę nie wiem, jak to opisać, ale zmienia tą twarz przez noc, jakoś ją regeneruje, ona wydaje się wypoczęta. Także jeżeli szukacie jakiegoś dobrego serum, niekoniecznie powyżej stówki, to myślę, że właśnie jest to z The Body Shopu. Uważam, że warto przetestować. Jest to serum w olejku do każdego typu cery, także nie ma tutaj jakiegoś podziału. On odżywia, nawilża i rozświetla. Codziennie wieczorem nałożyć na oczyszczoną i stonizowaną skórę twarzy, delikatnie wklepać, a pozostałość rozsmarować kolistymi ruchami. A potem budzę się rano i znowu jest to samo, także to by było tyle, jeżeli chodzi o moją pielęgnację. Ona tak naprawdę nie jest skomplikowana, nie jest tych produktów dużo. Ja naprawdę używam minimum, jakie można używać. Może tych produktów, które pokazałam, jest troszeczkę więcej niż powinno być, ale chciałam Wam pokazać wszystkie opcje, a nie tylko jeden krem, czy tam tylko jedną maseczkę, tylko pokazać Wam kremy, które używam w zależności od tego, jak moja skóra danego dnia wygląda. Także to by było na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał, może komuś się przydał. Mam nadzieję, że tak. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!